Unia Oświęcim T V, ze mną Martin Przygodzki, witaj.
Dzień dobry, albo dobry wieczór.
Pierwszy mecz, pierwszy sparing za wami, jak go oceniasz?
No, myślę, że dopiero na oceny będzie czas, ale pokazali, żeśmy taki zarys, czego chcemy grać i mam nadzieję, że to będziemy polepszać. No, dzisiaj lód nie był zbyt dobry do jakiejś, jakiejkolwiek kombinacji, no ale idziemy do przodu i będziemy się starać grać coraz lepiej.
Trochę nerwowo było momentami.
A nerwowo, no to przygotowujemy się do ligi, no więc e, ja nie mam do, do żadnego zawodnika pretensji, że to jest hokej i od tego są sparingi, żeby się przygotować jak najlepiej do tej ligi i to potem w lidze będzie nam, na przykład może nam to w niektórych sytuacjach brakować, więc chcemy to propagować od początku.
Dzisiaj krótki odpoczynek, no i jutro kolejny sparing.
Wiadomo, no trzeba jak najwięcej tych meczów rozegrać, bo jak to się mówi, mecz e, najlepszy trening. No i dla nas jest gra dużo lepiej niż e, iść na trening, tak? Dlatego to robimy, bo to nas cieszy.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.